Hello, hello, trzy dwa zero, ja jestem Karciak i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Beat Cop, oczywiście na moim kanale, moi drodzy. No cóż, jak dobrze wiecie, mamy kolejny dzień i jak dobrze pamiętacie naszego kolegę Di- Igora Dunkowa, czy jak on się tam nazywał, niestety dopisali do naszej ekipy, czy coś w tym stylu, nie jestem do końca pewien. No i ogólnie musimy wystawić cztery mandaty za światła na dzisiejszy dzień, więc ogólnie to jest strasznie mało jak na osiem godzin roboty, czy tam ile, ale cóż, dobra, pogadajmy sobie jeszcze z naszymi ziomeczkami. Oczywiście rusza proces Williama Jacksona. Kogo? Gangus taki sprzątnął gościa w mafii w zeszłym roku. O czwartej P M będziemy transportować go, a później obsta- obstawiam budynek sądu. Nuda. To coś czuję, że może być jakaś heca z tym, nie powiem, że nie. Sierżancie Holloway, czego? Mam osobiste pytanie. Czego? Czy w domu też pan tak krzyczy na żonę? Tak, mówię jej, rusz dupę na ulicy, bo łapa- na ulicę łapać bandziorów. Tak jest, sir. Yy, blurp, yy, <laughs> ty prosiaku. To po żeberkach. Kurwa, jak jesz żeberka na śniadanie? Zostały mi z wczoraj. To już wiem, co tak jebało w szatni. Nie znasz się. Gang ma dzisiaj spotkanie po południu. To twój rewir, Kelly. Może wpadniesz do nich, a ty skąd wiesz? Gruby magik obserwował. Co nieco o nich wiem. Nie krzyw się, Kelly. Do, dostałeś spokojną okolicę. A to może być gorzej? Spójrz na, moi, na kolegów. Mało się już różnią od zwierząt. I wtedy ona mówi, o strażak by się nim nie, nie powstydził. Ugaś mi płomień. No i co? Zgasiłem tak, że prawie się utopiła. <laughs> Śmieszne. Widzisz, wiesz, o, widzisz o czym mówię? Tak, szefie. <laughs> A, bo wiecie. <laughs> Stosunek. <laughs> Śmieszne. O, zabawne te żarciki o seksie są. Ha, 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 nic tylko się śmiać. Dzisiaj pięć mandatów i światła i patrolowanie. Przepraszam, co? Uważaj, żeby było poprawnie wystawione, nie trać głowy. Stoicie, chujek to może parkować. Więcej się nie... coś tam akurat. Lubicie moją wodę po goleniu. Panie posterunkowy, y, mogę zająć chwilę? Jasne, w czym mogę pomóc? Mam inną sprawę. W zasadzie ofertę. Gdyby był pan znużony swoją pracą i miał parę dolców odłożone, ile konkretnie? Y, dwa tysiące z pensji krawężnika, bilet w jedną stronę do Meksyku. Proszę mi zaufać, warto tyle zapłacić. Yy, Hacjenta, panienki i tequila i papiery oczywiście. Czego więcej można chcieć? Pomyślę o tym. Spotkajmy się za dwa tygodnie. Ej, to mi bardzo przypomina tą, ten... Yy, jak to się nazywa? Papers, please. Uważaj na siebie, Jack. Yy, skończyć patrol przed jedenastą A M? dwa pięćdziesiąt pięć. Miłego dnia, czterysta. Czemu tak wcześnie? Co jest grane? Spotkanie gangu w Lombardzie po czwartej P M. Za dwa tygodnie mogę uciec do Meksyku. Koszt to dwa tysiące dolarów, hacienda i papiery. Ło, to nieźle. Cztery, właśnie, bo on powiedział pięć mandatów, a tu mam mandaty za światła cztery. No to nie rozumiem, ale dobra, to, to ja bym chciał na przykład zobaczyć, jak wyglądają te światła. Sprawdź światła. A okej, to są światła. Dobra, dobra, okej, rozumiem już. Dobra, dobra.
Okej, to jak te światła muszą wyglądać, żeby one nie były złe? Proszę mi pokazać jeszcze raz. Tu są. Y, takie są już do dupy, a takie są jeszcze okej. No dobra, ale tak czy siak chcę ci wystawić zaparkowanie, gościu, bo stoisz w miejscu, gdzie się nie powinno parkować. I dobra, ja się muszę pośpieszyć, bo mam w sumie dwie minuty trzydzieści, żeby skończyć robotę. Ale okej, no dobra, tylko p-, zastanawiam się czemu, w sensie wiem, że o czwartej P M y, dobra, już są zniszczone się światło, to już nie muszę patrzeć. Y, wystaw mandat oczywiście. Y, no troszkę przypał, w sensie wiem, że oni tam będą jakieś gangusy robić czy coś, ale to jest akurat dość ciekawe. jedenasta P M, muszę dojść do sześćset jeden, tam kończy się mój rewir. Okej, okej, no niech będzie, no dobra, no coś ogarniemy, ale nie rozumiem tego, w sensie nikt mi nie powiedział, dlaczego mam tak szybko skończyć. I, i mówią mi, gościu, musisz szybko skończyć. No i dziwne, okej, no ja nie będę tam jakoś super narzekał na to. Za dwa tygodnie muszę mieć jakieś, yy, ten, pieniążki, tak zwane dwa kafle. Yy, ale w sumie to mi strasznie wygląda na yy, ten z Papers, Please, nie powiem, że nie, bo troszkę to tak wygląda. Yy, no ale co mam powiedzieć? Yy, bo wiecie, tam też była ucieczka z Arstoczki. W ogóle chłop co po autach jeździ, proste, że tak. No oczywiście, że tak. Dobra, czy ja mam minutę czterdzieści pięć? No nie podoba mi się to, bo ja musiałbym wystawić te mandaty, a mam na razie trzy i jeden jest za parkowanie, a nie za światło, więc to jest też y, troszkę przypał, ale dobra, mamy tu oczywiście ktoś mi za, za oknem musi jeździć. Ej, nie wiem, co się dzieje, w sensie skończyć patrol przed jedenastą A M. Yy, no dobra, dobra, jakoś to, jakoś to poradzimy sobie, sprawdź światła. No niby po, sam, samo moja Kelly główny powiedział, że muszę dojść do sześćset jeden. No to se sprawdziłem. Dobra, tu jest spokój, czas sprawdzić drugi kraniec ulicy. No dobra, no to biegniemy tam w sumie. Chyba o to chodzi. Bo w sumie to tak do końca nie, nie ogarniam. Udaj się do sklepu Adamskiego, złapali złodzieje. Adres sześćset siedemnaście, bla bla bla. Dobra, możemy skoczyć sobie do Adamskiego. To mi się czas przy okazji zatrzyma, to w sumie why not. Dzień dobry, panie Adamski, jakieś kłopoty? Gwałt, rozbój w biały dzień. Co swędził? Żelki! <laughs> Haha, nie za duży jesteś na żelki. Czy jesteś małą dziewczynką? Nie, odwal się! Utrudniasz życie mi i panu Adamskiemu, dostaniesz nauczkę. Ma pan tu jakiś y, składzik, panie Adamski? Niech pomyślę. Na zapleczu jest chłodnia. Ej, co chcecie zrobić? Szkoda mi czasu na jebanie się z papierkami. Odsiedzisz karę w chłodni, chyba żartujecie. No proste, że ratunku, pomocy! Panie Adamski, przyjdę później go wypuścić. Nie ma tam niczego, czym mógłby się skrzywdzić? Nie, jest pusto, tylko bardzo zimno. Nie może tam siedzieć za długo. To postarajmy się e, nie zapomnieć o tym śmieciu. W porządku, będę po niego przed czwartą. Dzięki, panie Kelly. No to nieźle. X D, dobra. E, ja bym sobie pogadał z tym panem naszym Żulem i Menelem ogólnie, panem Pistonem, ale to potem może.
Muszę dojść do High Five, zanim coś tam, coś tam. czterysta dwadzieścia jeden to centrala, mamy doniesienie, że mafia ściąga haracze. Gdzie? Podobno w Moonwalk i Donat. Przyjąłem, zajmę się tym. Dobra, to akurat jak już tu jesteśmy. Dzień dobry, jak idą interesy? Pan policjant nie w porę. Właśnie, milcz. Dobrze, wiem, co się tutaj dzieje. Pan powinien już odejść. A my porozmawiamy na osobności. Aresztujemy gnoja. Nie będę tego tolerował. Nie na mojej zmianie. Zwrócisz teraz pieniądze i pójdziesz ze mną. Zapamiętamy to sobie. Jesteś aresztowany, gościu. Okej, okej. Tu centrala potrzebuje radiowóz do po aresztanta. Samochód w drodze bez odbioru. Nie będą mi tu jakieś parówy chińskie, nie chińskie, tylko włoskie, makaroniarze jakieś, nie będą mnie tu terefere robić w ciućmok. Dobra, dobra, dobra. Szybko lecimy. Minus dziesięć od mafii, jakoś nie jestem z tym st- strasznie zawiedziony, ale ja muszę dobiec tu do High Five. Do High Five muszę dobiec i zobaczyć, czy tu czterysta dwadzieścia jeden melduje ukończenie przedpołudniowego patrolu. Dobra, o to chodziło. Rewir czysty, odbiór. Tu centrala przyjęliśmy. Czekamy na popołudniowy raport. Zapowiedz ściąganiu haraczy, nie ma problemu, zaraz tu y, uzgodnimy. Witam panów, y, nie najlepsza chwila, smurfie. Pi, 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 pi. Co, co, co do chuja, <laughs> no właśnie. Y, słyszycie to? Y, co ty wyczyniasz? Y, to mój osobisty wykrywacz włoskich szuj. Więc albo wyprowadzisz stąd swój elegancki tyłek, albo ci w tym pomogę. Tatal, tatalgia. Mówi ci to coś? Y, aresztujemy oczywiście. Ja jego znam, ciebie nie. To mój rewir, lecisz na dołek. Zapamiętam cię, chujku. No i dziękuję, dobranoc. Dobra, makaroniarze powstrzymani. Ja się w ogóle trochę obsrałem, bo nie wiedziałem, co to są za małe eventy, ale okej, już wszystko wiem. Samochód w drodze bez odbioru. No i super, świetnie, że tak powiem. Ja się w tym czasie napiję. Jakaś gruba baba odbiera naszego mafiozę. Świetnie, wykryłem dwa przypadki ściągania haraczy. Dwóch aresztowano, aresztantów odebrały radiowozy. Dobra robota, czterysta dwadzieścia jeden. No mafia to mi poszła naprawdę w dół. Minus dwadzieścia jeden teraz. No ale cóż, zdarza się. Trzeba było mnie nie denerwować, co mam powiedzieć. Mandat za światła jeszcze jeden muszę wystawić oczywiście. Uwolnić złodzieja z chłodni między drugą a czwartą P M. No tak, to trzeba też nie zapomnieć o nim, bo będzie przypał, ale... Dlaczego to zrobiłem? Dlaczego go zamknąłem, jak mogłem go y, wypuścić normalnie? <laughs> No bo dla beki, no co mam powiedzieć, no. Ja nie gram w, często w gry tylko y, y, dla... No w sensie gram dla fanu, nie? Po prostu. Dla beki, często dla śmiesznych rzeczy oczywiście. No, czy ty możesz wystawić ten mandacik za oświetlenie? Dziękuję. Jezus Maria, no ludzie mnie będą denerwować. Trzy mandacik, y, tu czterysta dwadzieścia jeden, co tam? Norma mandatowa wyrobiona, zrozumiałem. Lepiej, żeby skargi nie wpływały. Nie ma obawy, bez odbioru. Oczywiście ja mam swoje, w sensie...
Czyli miałem jednak rację, bo na początku mój y, komendant, tak on się nazywa, nie mam pojęcia, powiedział, że mam wystawić cztery mandaty za oświetlenie. Wystawiłem w sumie cztery mandaty za oświetlenie i jeden w sumie za ten i było pięć, ale dobra, nie, nie, nie wiem jak to. Chyba potrzebujesz pomocy. Ja niby z czym? Doszło mnie, że, y, że, że nie układać się z mafią. Chyba dlatego noszę odznakę. Takie zachowanie skraca życie. Ja nie, jak nie chcesz się z nimi zadawać, to ksiądz może coś nad tym poradzić. Zajrzyj do niego. Okej, dobra, pójdziemy, jesteśmy akurat obok. Słyszałem, że kiepsko żyjesz z mafią. Yy, no dobra, pogadajmy, zgadza się. Bezdomny mi powiedział, że ksiądz coś tu może pomóc. Tak oni przechodzą, przychodzą się do mnie spowiadać, a służy, służą głównie mamonie. Jakbyś wysłup, wysłupał ze co i dla kościoła co łaska drugie pięćdziesiąt, to szepnę im słowo za tobą. Z dwieście dolarów chyba cię... Yy, ale nie za Bóg zapłać? Yy, co zrobić? Daj znać, jak będę mógł pomóc. Chwila, bo ja chyba czegoś nie zrozumiałem. Yy, ile on powiedział tego hajsu? Yy, nie przychodzą głównie mamonie, jakbyś wysłupał ze sto pięćdziesiąt dla nich i dla kościoła na co łaska drugie pięćdziesiąt, czyli dwieście dolarów. E, nie, dzięki, po, po, to, no, no, idź, idę sobie, nara, nara, jak to się mówi. Yy, dobra, sprawdźmy sobie światełka oczywiście. Spoko, spoko, tu na razie jakoś tak na luziku i o, dzień, dzień dobry, ostatnie światełko takie rozwalone, co mam powiedzieć, oświetlenie, wystawił, bla, bla, bla. Pomyślał, co by zrobił, o nie, znowu to, nie mam, odmówię, tym razem ci znowu nie dam, to słowa Jezusa, bla, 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 mandacik jest wklepany, dziękuję, dobranoc. W sumie to mandaty, łapówki bardziej, częściej biorę, jak już wyrobię podwójną normę roboczą, tak zauważyliście? To tak, ja tak zauważyłem, dobra, siemano. To nie, nosi, to nie nasi czarni koropnęli grubego Majka, tak? Bardzo chcę się dowiedzieć, kto to zrobił. Gorączkowe akcje, mów dalej. No to za to zgadnij, kto świętuje. Kłamliwe makarony, dzięki za info, wszystko tu śmierdzi ściemą na mile. Najlepiej chyba grać głupka. Ej ty, ja w ogóle teraz zauważyłem, że jestem w stanie tu sobie wejść do tego domku? Nie jestem w stanie, ale tu mam podświetlone, to jest dość ciekawe. Okej, dobra, tu już widzę na przykład dzień dobry, sprawdzę światło, no i dziękuję, dobranoc jeszcze. A w sumie chwila, stop, jeszcze bym sprawdził sobie oponki na przykład, bo jeśli tak, to wystawię sobie mandat za wszystkie y, trzy przewinienia, ale niestety nie mogę sobie wystawić za wszystkie trzy przewinienia, no cóż, co mam powiedzieć. Zdarza się. Dobra, dobra, dobra. Y, jeszcze ciebie, byczku, sobie sprawdzę światełka. Oczywiście dwa mandaty muszę jeszcze wystawić. Y, już mi niestety jeden, jeden uciekł, no cóż, ale i tak ci wystawię za parkowanie, więc co mam poradzić, no gościu, sorry. Y, ale parkomat już się dawno przeterminował, że tak powiem. Można tak powiedzieć, że parkomat się przeterminował? Nie mam pojęcia. Hot dogersa ja w sumie jakoś tak nie chce mi się kupywać teraz. Jakoś nie mam tak ochoty. Dzień dobry, tu oczywiście światełka sobie sprawdzę.
Halo, halo, jest tu coś ciekawego może? No i dzień dobry, mamy mandacik oczywiście za światełka. Nie ogumienie, przepraszam, nie to. Wystawił oczywiście i holownik na razie. Dziękuję, do widzenia. Zostało ci tylko pół dnia, ale ten czas leci oczywiście. Holownik, cyk, dziękuję, dobranoc. Dobra, pogadajmy sobie z makaronem. Yy, witam panie posterunkowy, mamy małą prośbę, o co chodzi? Szukamy samochodu Alfonso, to znaczy naszego człowieka. Chcemy wiedzieć, gdzie parkuje, bo mamy pewne podejrzenia. To czarny Krodilak, numery rejestracyjne, ja coś tam, y, nie, spadać nie mam na to czasu. Przekażę, że pan odmówił. Oczywiście ja, nie, z mafią, mafię jebiemy ostro, nie będą mnie tu gnoje śmierdzące parówy denerwować. Oczywiście tu jest kolejny nasz kolega czarny. Co tam, kapitanie, czegoś trzeba? Świetny towar za dwadzieścia. Nie, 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 dzięki, podziękuję, może innym razem. Jest jeszcze jedna sprawa, potrzebuję ochrony. Wczoraj o czwartej P M przyszło tutaj paru wyżelowanych makaroniarzy. Powiedzieli, że dzisiaj też sprawdzą, czy nie sprzedaje. Bądź wtedy w pobliżu, to obaj unikniemy kłopotów. Dobra, nie ma problemu, nigdzie mi się nie śpieszy. Mogę tutaj postać, będę o czwartej P M. Dobra, o czwartej P M muszę przyjść pod sześćset jeden, żeby mi mojego ziomeczka nie ogarnęli. Pod numerem sześćset trzydzieści jeden wybuchł pożar. Odholuj samochód i zastawiając hydra. Zostawiający, nie narażaj się. Dobra, na którym? Bo znowu zapomniałem. sześćset dwadzieścia dziewięć, sześćset trzydzieści jeden. Dobra, hydrant. W tej grze są hydranty? A no faktycznie są. Ty, nie zauważyłem jeszcze. W, jak w całym y, moim życiu nie zauważyłem. Y, w sensie w całej, podczas całej gry oczywiście nie zauważyłem, że tu są hydranty. Dobra, biegnij! Na co ty czekasz? Chwila, gdzie jest ten pożar? Gdzie jest ten pożar? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Pokażcie mi. sześćset dwadzieścia dziewięć, sześćset trzydzieści jeden. To jeszcze dalej, jeszcze dalej. Okej, dobra, na luziku. Na luziku, sześć, o tu jest, sześćset dwadzieścia, o, tu, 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 tu mogę, y, nie, muszę mandat wystawić, ta? No dobra, no to niech będzie, no to szybko parkowanie, bla, bla, bla. Odholować hydrant, holownik, cyk. No nie, kliknij to szybko, mam dziesięć sekund, dobra, zgłasza się holownik pod adres, dobra, dobra, dobra. Wydaje mi się, że o ten chodzi, w sensie samochód odholowany, przyjęliśmy, dobra robota, okej, czyli bardzo ładnie. Ochraniać dilera między czwartą a czwartą dwadzieścia, uwolnić złodzieja, no i tu pieniądze, w spotkanie gangu w Lombardzie po czwartej P M. No dobra, no to troszkę mam mało czasu, ale dobra, jakoś, jakoś to damy radę chyba. Dobra, zaraz jest druga P M, no to, no to podbiegnijmy sobie do Adamskiego. Trzeba coś zjeść, no to jakiegoś hot dogersa na szybkości też chyba oszamimy. I przy okazji, bo, no to dokładnie, bo Adamski jest obok hot dogersa. No to se jak nasza główna postać mówi, że coś chce zjeść, no to se zje hot doga, bo są dobre i smaczne. Pamiętajcie, jedźcie śniadania, gdyż są smaczne i dobre, tak, tak, tak wam powiem ogólnie. No i dobra, wchodzimy sobie tu. No chyba się już dość nasiedziałeś. Zimno. Trochę krzyczał, a potem się uspokoił. Będziesz kradł? Nie, już, już nie będę, przecież przysięgam. Żeby mi to było ostatni raz, więcej nie będę. Bo zamknę cię z kudłatym. Proszę, nie! Spadaj. Dziękuję, panie posterunkowy. Przyjemność po mojej stronie. Do widzenia.
No i pięknie, cudownie, wspaniale. Ogólnie to ten dosta-, dobra, dobra, tu centralna, co masz dla nas? Sprawa załatwiona, wystarczyło spisanie i pouczenie. Zrozumiałem, bez odbioru, oczywiście, oczywiście. Pieniądze plus pięćdziesiąt w ogóle dostałem za to. Co my tu mamy? Pan kie-, pani kierowniczko, ja to wszystko rozumiem, ja rozumiem, że wam jest zimno, okej. No i super, odblokowałem osiągnięcie, fajnie. Tam chłop dalej sobie śpiewa, coś tam wali szczynami, ale dobra, ti, dobra, co my tu jeszcze mamy ciekawego do ogarnięcia? W sumie to nic. Tu oczywiście są mandaciki, jakieś chronić dealera, to jest najważniejsze. I jeszcze muszę się, spotkanie gangu... Jezus Maria, gang jest po jednej stronie, a y, Diana, co ty tu robisz? Jaka Diana? Nie mam pojęcia, kim jest Diana. Chcę porozmawiać, co się stało? Już mnie nie nienawidzisz? Tato, przestań. O, co? Wejdźmy do kościoła, pogadamy, okej. Okay. Y, Lombard jest po jednej stronie, a diler jest po drugiej, bez sensu. Wiem, że masz kłopoty. Nie po raz pierwszy. Wiem więcej niż myślisz. Skąd? Powiedzmy, że mam przyjaciela, który jest też twoim przyjacielem. Kto to taki? Nie powiem, on by tego nie chciał. Kto to taki? Przyjaciel mamy. Nowy. Z tym ostatnim się nie przyjaźniłem. Od niego wiem, co się stało i chciałem, abyś się z tego wyplątał. To jest nas dwoje. Do tego jestem niewinny. Nie chcę mieć ojca kryminalisty. Uczyłeś mnie, co to uczciwość. Uczyłem cię też siadać na nocniku. Tato, mówię poważnie. Regularne, regularne stolce to oznaka zdrowia. Pora, żebyś oczyścił swoje nazwisko. Nasze nazwisko. Z tego całego gówna. Lubię, kiedy używamy gównianych metafor. Muszę już lecieć. Do zobaczenia. Kocham cię. Wiem. No to nieźle. Córka nam powiedziała, no siemano gościu, ty weź tam się ogarnij. No i tyle nam w sumie powiedziała. Pączki, dobry pączek czyni cuda, to ja w sumie bym sobie zjadł pączusia. Takiej propozycji z takim pączką nie ma sposobu się obrzeć. Dziękuję, zawsze do usług. Mandat. Ej ty, nawet za darmo dostałem? Dobra, bez sensu, bo ogólnie to o czwartej P M czas na popołudniowy patrol. Oczywiście, skończ patrol przed... Yy, yy, chwila, dobra, dobra, tu już na pewno ogarnąłem, tak dla pewności po prostu sprawdzam. Okej, oczywiście nasz y, ziomo się skończył, yy, zmęczył, przepraszam. To jest troszkę bez sensu, bo muszę z jednego końca przebiec na drugi, żeby dotrzeć nie dość na spotkanie, to jeszcze ochronić dealera. Nie wiem, czy diler jest z gangu, tak mi się przynajmniej wydaje. No, wiecie, jest czarny, to, to wszyscy gangusy to takie same, to, to co mam powiedzieć. No ale te, tego nie jestem akurat pewien, więc no cóż, oczywiście ta znowu chce się yy, jabadabadu, yy, oczywiście, za dar, ze zniżką, bo już kończy, trzeba pamiętać o tym. No i dobra, rewirek skończony, tu czterysta dwadzieścia jeden, melduję ukończenie popołudniowego patrolu, rewil, rewil czysty.
Tu centrala przyjęliśmy, na dziś starczy patrolowania. Dobra, super, okej. Dobra, ile mamy czasu do tej czwartej P M? No w sumie to dwadzieścia pięć sekund. To wiecie co, moi drodzy? No to po prostu widzimy się za te dwadzieścia pięć sekund, no bo nic tu innego do roboty nie mamy. I zobaczymy, co tu się będzie dziać. No i czwarta P M y, ogarnięta. Muszę chronić jakoś dealera. Wyskoczyło mi to od razu. O, proszę państwa, kto idzie. Już mafiozi, tak mi się przynajmniej wydaje, przynajmniej tak wyglądają. No i dzień dobry, a panu co? Pozwala pan bezkarnie mu dealować? Widziałem, jak sprzedawał hasz dzieciom. Ktoś jeszcze może to potwierdzić? A co, moje słowo to za mało? Zaraz mogę się nim zająć. Yy, dokonaj wyboru. Przystań. Nie no, muszę odmówić chyba, nie? Yy, zwijaj się, nie chcę tu rozróby. Mafia minus dwa, oczywiście, dobra. Okej, udało się chyba ochronić tego dealera, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak jeszcze się w coś wplączę, to będzie przypał. Yy, ale ja muszę lecieć już na drugi koniec, ponieważ jest po czwartej, jest oczywiście spotkanie w Lombardzie. Jeszcze mam w sumie czas. Yy, chronić, yy, ochroniłem tego dealera, więc spoko. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, w sumie czemu nie, Mog-, mogłem to zrobić, nie, nie jestem jakiś zły o to, że to zrobiłem. Może to będzie miało jakoś, jakieś konsekwencje w przyszłości, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, mm, zobaczmy spotkanie w Lombardzie oczywiście. Teraz nieczynne, mamy remament, a ja właśnie na kontrolę. Na kontrolę? Teraz? Y, tak, a co? Y, mamy tu spotkanie. To nie jest dobry moment. Mm, przeciśnij się, przyciśnij się, wycofaj się. Y, dobra, nie lubię spotkań, niepokoją mnie. Y, możesz sobie nie lubić, jesteśmy u siebie. Y, chcesz stać pod ścianą i patrzeć, jak wszystko tu rozpierdalam? Y, bez nakazu możesz sobie co najwyżej zwalić. Z, y, założysz się? Ty chuju, <laughs> hehehe, zapamiętamy to sobie. Co ja właśnie zrobiłem? Ale jestem ułomny! Jestem ułomny! Czemu ja to z-, Jestem ułomny. Spotkanie gangu w Lombardzie po czwartej P M. No myślałem, że mogę tam wejść. Fuck me! Jestem idiotą. No naprawdę. Dobra, nie wiem. O Jezus, co ja zrobiłem? Nie chciałem tak zrobić, przepraszam. Yy, kliknąłem poza okno gry, ale to, to, to mój błąd, to mój błąd oczywiście. Dobra, to nie wiem, może dealer może ze mną powie, co ja zrobiłem? No i ma, no i gang minus pięć, no i... Ah, jestem idiotą, jestem idiotą. Ja przed chwilą mówiłem, że nie żałuję tego czegoś tam, to teraz żałuję. No i fuck me po prostu, jestem idiotą tępym, nie umiem myśleć w tej grze. No, mm, myślałem, że muszę iść na to spotkanie, no nie wiem, no. Jestem głupi, ale dobra, tu jest oczywiście dealerek, on ze mną chce pogadać. Dobra robota, kapitanie, trzymaj. Notka pięćdziesiąt dolarów, gang plus piętnaście. Dobra, nie jest źle, nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle, świetnie jest. Plus piętnaście do gangu, wiedziałem, żeby go ochronić. Jest cudownie, jak tam wygląda, praktycznie nas, no plus dwadzieścia jeden, więc bardzo fajnie. Okej, dobra, to co? Zostało mi w sumie pół minuty, ja tu więcej nic do roboty nie mam. Znowu trzeba uciąć troszkę ten odcinek i w ogóle tak nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że jest troszkę krótszy niż poprzedni. Nie wiem, jakim to wynika, z czego to wynika, może przez to, że wcześniej z Dimi-, nie Dimitrim, tylko Igorem sobie dużo gadałem, po prostu, bo on od Janie Pawła jakieś maniany, czy cokolwiek, ale no cóż, moi drodzy, w sumie dobra, jak już tak wiecie, w końcu się skuszę, jak to się mówi, a zaakcept, no spuściłbym z krzyża. Po to tu jestem, wpadnij do mnie pod sześćset dziewięć, mieszkam pod numerem szóstym. Dobra, dobra, szybko, ej, chwila, dobra, moment. Dawaj, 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 yy, szóstka, dzień dobry. Pauline, yy, tu posterunkowy Kelly, bardzo mi miło, czekałam. No i dzień dobry, pan mundurowy, jak miło, to jak będzie ruchanko czy obciąganko w promocji pięćdziesiąt albo seta. Yy, to dobra, niech to. Z czym będę dziś miała do czynienia? Masz się czym pochwalić? Yy, to samo mówił mój katecheta, znał się na rzeczy. Yy, no, dobra, niepotrzebnie. Pozytywne myśli, pozytywne myśli, daj mi się skupić. Yy, yy. Gulp. <laughs> Przepraszam, celowałem bardziej na czoło. Dostała mi się do oka. Ała, jak szczypie. Do następnego razu nie mogę się doczekać. Ech, no, dobra, nie chciałem tego czytać w sumie. To był błąd. Zmarnowałem pięćdziesiąt dolarów. Nieważne. Mafia minus osiemnaście, oczywiście. Gang plus piętnaście. Ładnie, ładnie, ładnie. Policja w ogóle czterdzieści mam. Ładnie, pięknie. Wyrobiłem podwójną normę mandatową plus sześćdziesiąt dolarów. Bla, bla, bla. Złodzieja. Ładnie, ładnie, po prostu ładny dzień. Możemy dalej oczywiście kliknąć, bo czemu by nie. Możemy jeszcze posłuchać, co oni tam ciekawego mają do powiedzenia. W naszym szóstym już dniu. Bon appetit, czyli coś będzie z y, mafiozami w tym dniu. Coś mi się tak zdaje. Y, nie spać. Wsta- wystawiłeś wymaganą ilość mandatów i wszystkie poprawnie. Dobra robota. Dobrze patrolowałeś okolice. Co do interwencji, zapobiegałeś dwóm próbom ściągania haraczy. Dobra robota. Słyszałem, że zamknąłeś złodzieja w chłodni. Szefie, to nie tak. Szkoda grubego Majka. Popieram raz, ro, raz, co, co i to, to, to dla, tak, dokładnie. Dopisuję ci plusa za odholowanie auta na czas. Dobra, na dziś starczy wyliczania. Kelly, może to twoje powołanie, jesteś idealnym krawężnikiem. Kto wie, może za dziesięć czy dwadzieścia lat zastąpisz mnie. Wyciągnijcie może kajety, bo będę mówił. Macie do wystawienia dwanaście dowolnych mandatów. Ło, dużo. Tak, y, nie ma opierdalania się. Burmistrz y, truje mi dupę, mam, mamy niskie wpływy z mandatów. I jeszcze jedno. Dostaliśmy cynk, że gang odbiera dostawy w twojej okolicy. Znajdź podejrzany wóz i zarap-, zaraportuj, nim zaczną sprzedawać dragi dzieciom pod szkołami. Y, powęż w okolicach Lombardu na początek. Y, co się tak gapicie? To wszystko. Oczywiście nic z tego nie zrobimy, ale moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał, jeśli tak dobrze wiecie co robić. A ja się z wami żegnam, do następnego, do usłyszenia. Trzymajcie się i bajo!